Za parę minut odbędą się egzaminy maturalne. Wczoraj maturzyści tegoroczni pisali egzamin z języka polskiego. Dzisiaj zmagają się z trochę trudniejszym przedmiotem, z matematyką. Na pewno jest stres, a jakiego rodzaju emocje panują przy pisaniu takiego egzaminu, sprawdzimy za chwilę. Wchodzimy do szkoły. Dzisiaj matury, kolejny egzamin. Stresujesz się?
Tak, bardzo. Znaczy, w sumie szczerze mówiąc jednak nie, bo matury to matematyka jeszcze jakoś.
No, matematyka jako nowy przedmiot, dopiero od ubiegłego roku jest wprowadzona jako przedmiot obowiązkowy, więc no, stres jest zawsze.
No, więcej jest, szczerze mówiąc, stresu niż całości, ale jest normalnie, dają nam kody, wszystko jest łatwiutko.
Ja jestem bardzo zadowolona, trafiłam na lekturę, którą miałam bardzo dobrze. Wydaje mi się, że temat był prosty, aczkolwiek był, tak jakby można powiedzieć, dwupoziomowy, więc generalnie było odniesienie do całej lektury, więc jeśli ktoś nie przeczytał, no to miał problem. <laughs>
Wybrałam WOS, bo tak się zastanawiałam nad kierunkiem studiów i właśnie nie mam żadnej koncepcji, a WOS jest zawsze nieźle punktowany. Bo nawet jeżeli nie zda się tego przedmiotu, to matura jest tak czy siak zdana.
Strach się bać, czy matura to tylko pestka? O wrażenia, jakie towarzyszyły na egzaminie dojrzałości, zapytamy uczniów drugiego liceum ogólnokształcącego w Grudziądzu.
Oczywiście matematyka była łatwiejsza. Tak. Wczoraj polski daliśmy powiedzmy radę, a dzisiaj matematyka to taka przyjemność jakby dla nas. W południu piszemy jeszcze rozszerzenie, więc oczywiście lepiej dzisiaj musiała pójść ta matematyka.
Myślę, że matura mogła sprawić trudności, zwłaszcza z matematyki, aczkolwiek my jako ścisłowcy daliśmy sobie radę.
Pani dyrektor, egzaminy maturalne w trakcie. Jakie emocje towarzyszą Pani uczniom tej szkoły i na jakim poziomie jest matura tegoroczna?
No, z tego co wiem, uczniowie byli bardziej przerażeni przed wczorajszym dniem, przed tematami z języka polskiego i właściwie wychodząc wczoraj z sal powiedzieli, właściwie najgorsze za nami, matma to już nic. Dzisiaj, kiedy wyszli z matematyki, mówili, że porównywali egzamin maturalny, ten właściwy, z egzaminem próbnym i stwierdzili, że były bardzo podobne typy zadań jak na maturze próbnej w listopadzie, która była organizowana przez Centralną Komisję Egzaminacyjną. No i mówili, że zagadnienia z geometrii były bardzo proste, natomiast zagadnienia algebraiczne były takie z haczykami.
Szczerze mówiąc, poszedłem do matematyki na luzie, gdyż jestem z profilu humanistycznego i wynik matematyki nie zaważy na tym, na jakie studia pójdę. I ogólnie stwierdzam, że w porównaniu z polskim było łatwiej.
Więc jesteśmy właśnie po maturze z matematyki podstawowej. Uważam, że zadania zamknięte jeszcze dało się rozwiązać, chociaż nie wszystkie, niektóre były troszkę trudne i trzeba było strzelać.
A zadania otwarte zależało, jak podpasowało.
Jak się okazało, zadania zamknięte były w miarę proste, więc z zaliczeniem na pewno nikt nie będzie miał problemów, ale natomiast zadania otwarte były trochę trudniejsze.
Dodatkowo wybrałem rozszerzone historię i WOS. Oprócz tego rozszerzyłem też polski i angielski, czyli w sumie 4 rozszerzenia.
Ja wzięłam angielski rozszerzony i właśnie trochę się teraz stresuję.
Oj, matematyka, no jednak Polska to jest moja pięta Achillesa.